Krótszy, zrobię to w tym. Co ty się kładziesz? No! Siemaneczko, po trzech dniach patrzcie, co się dzieje. On idzie spać. Nie ma spać. Czy obrywam? Pytaliście, czy obrywam wąsy? Nie. Wąs czasem będzie się ładnie, rozumiecie? Owijał na tym sznurku tymi wąskami, nie? O, cyku pyku. Zawijamy sobie, prosta sprawa. Słuszna uwaga, pisaliście mi jedno, żeby obrywać dolne ogórki. Można obrywać, zrobię to w tym roku. Dlaczego? Chociaż te dwa. Ponieważ jak to jest długi albo krótki, mam dwa i nie pamiętam, pomyliłem odmiany, jak będą potem większe, to będzie wiadomo. Bo leżą potem na tej ziemi. Choroby może łapać. A jak się poobrywa i nie ładuje od razu w te owoce na dole, no to idzie w korzeń. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Wilki pokazywałem niedawno. Niech to podrośnie, bo nie, tu jest ogórek, a to jest wilk. Ale jak nie wiecie, to poczekajcie, niech trochę podrośnie. Zobaczcie, tu tak samo, nie? Przecież jak on urośnie nawet krótszy ten ogórek, to będzie na ziemi leżał. Na co to komu? I tak tych ogórków będzie narąbane i tak. Takie? Dobre, nawet takie małe. Tutaj jak widzicie się nie położył. O, to jest wilk. Widzicie? Główny pień. Tu jest ogóreczek i jego wyrywamy. Nożyczkami też można, ale tam niby trzeba sterylizować. Niektórzy mi się tam burzyli. Jakoś tam raz urywam, raz nożyczkami, zawsze mam plony. A jak choroba ma wejść, pamiętajcie, to i tak wejdzie, choćby skały srały. Do następnego.